Cześć! Dzień dobry. Wraz z premierą piątego odcinka drugiego sezonu dostaliśmy odpowiedź na to, z kim Alastor ma pakt. Pod koniec pierwszego sezonu każdy spekulował, że z Lilith, jednak to Rosie okazała się być tą, która nie tylko ma z nim pakt, ale posiada też jego duszę. Dziś postaram się rozłożyć każdy pakt na czynniki pierwsze, skupiając się oczywiście na Alastorze i Rosie oraz ich paktach. Zachęcam do subowania mojego kanału, bo chciałem dobić te 18 tysięcy subów do końca roku. Oto wspaniali wspierający, których przepraszam, że przez tyle czasu zaniedbałem, ale obiecuję, że postaram się coś niedługo powrzucać dla wspieraków. A teraz przejdźmy do tematu filmu. A pierwsza rzecz, jaką wezmę na tapet, to pakt Alastora z Charlie. On pomógł jej, więc w każdym momencie mógł ją poprosić o cokolwiek i ta nie mogłaby odmówić. Powiedzmy taką hipotetyczną sytuację. Charlie zauważyłaby, jak Adam spuszcza lanie Alastorowi, ale zajęta byłaby pomaganiem wagi z lód. Alastor nie mógł się wycofać w ten sam sposób, jak to zrobił w serii i by się po prostu uratować, użyłby tej jednej małej przysługi na Charlie, a pakt dobiegłby końca. Co prawda kosztem wagi i być może by zginęła, ale użyłby tego paktu i Charlie nie mogłaby nic powiedzieć przeciwko niemu. Dzięki zawarciu tego paktu, ten kawałek jego układanki rozpoczął machinę wydostawania się z klatki zgotowaną mu przez Rosie. Jednak zanim to się stało, Alastor zdobył pakt z Huskiem i być może z Nifty. Mając pakt z Rosie, która przekazywała mu część swoich mocy, oraz sam fakt tego, że już i tak był bardzo potężną duszą po wejściu do piekła, udało mu się zdobyć status i moce włodarza. Oczywiście owe moce posiadał już wcześniej, ale wydaje mi się, że to tylko dlatego, że Rosie przekazywała mu część mocy ze swoich wpływów w piekle. Analogicznie stało się z Huskiem, gdy Alastor zyskał jego duszę. Nie znamy dokładnych okoliczności, jak do tego doszło, być może to było dobrowolne oddanie jej za to, żeby nie zrobił z jego krzyków transmisji radiowej, bądź przegranie w grę hazardową wszystkich dusz, które Husk posiadał, a na koniec postawił też swoją, ale jedno jest pewne. Husk nadal jest włodarzem. Oczywiście technicznie rzecz biorąc. Bo widzicie, wspomniałem chwilę temu o statusie i mocy. Status zdobywa się dzięki mocy, magii i prawdopodobnie też sile fizycznej. Musi być ona wystarczająca, by inni włodarze rozpoznawali kogoś jako jednego ze swojej kasty. Jednak te pochodzą z kolei z ilości posiadanych dusz, uwzględniając też tutaj ich jakość, a także z tego, czy ktoś nie przekazuje im jakiejś mocy, jak w przypadku Rosie i Alastora. Dlatego uważam, że Husk posiada nadal swoje moce dzięki temu, że Alastor poprzez to, jak złożony jest ich pakt sprzedania duszy Huska, może przekazywać mu część swoich mocy. To samo może tyczyć się też Nifty, ale tutaj nie możemy mieć pewności, czy przypadkiem demony urodzone w piekle, nawet jeśli to zwierzęta czy insekty, mogą poprzez swoją wiarę czy oddanie jakiemuś innemu demonowi spowodować u niego zwiększenie się jego mocy, tym samym pojawienie się u niej magicznej zdolności. Jeśli zwykłe zwierzęta i insekty nie mogą, to nadal mamy Baxtera, który przywołał do życia insekty Nifty. W sensie wszczepił im płuca i tak dalej, więc...
Może ta piekielna magia inaczej je teraz postrzega? W ten sposób Nifty stałaby się włodarzem dopiero w tym sezonie. To też jest opcja do rozważenia, ale nadal mamy za mało wiedzy, by jednoznacznie stwierdzić, jak to ostatecznie działa. Analogicznie do tego, jak przekazywana jest moc Alastora Huskowi, mogłoby też wydarzyć się między Valentino i Angel Dustem. Jednak Valentino prawdopodobnie nie za bardzo chciałby przekazywać Angelowi jakiekolwiek swoje moce. Jednak na tym pakcie skupimy się zupełnie innym razem, najlepiej po premierze trzeciego sezonu. A skoro teraz już mamy omówione pakty Charlie, Huska i potencjalnie Nifty z Alastorem, przyszedł czas na jego smycz trzymaną przez Rosie. Ich pakt zaczyna się jeszcze za czasów, gdy Alastor był żywy. Dostaliśmy też trochę backstory Alastora i jak wygląda za życia, co mogłoby też troszeczkę wpłynąć na to, dlaczego jest taki, a nie inny w piekle. Urodzony na przełomie XIX i XX wieku, pochodzenia kreolskiego, czyli rodzin rdzennych Amerykanów i europejskich kolonizatorów, w czasach i miejscu silnej segregacji rasowej, Alastor serio nie miał łatwo. Odbiło się to na jego psychice i nawet mimo, że jego matka starała się mu zapewnić najlepszą przyszłość poprzez uczenie go w domu czy wykorzystywanie przeróżnych okazji, by mógł chociażby zdobyć nowe umiejętności, nie zrobiło to z niego w pełni porządnego człowieka. Był on co prawda eleganckim dżentelmenem, jednak stał się także seryjnym zabójcą i ostatecznie wiedząc, że po śmierci czeka go wieczne życie w piekle, chciał zapewnić sobie trochę lepszy status, przynajmniej w tamtym miejscu. Byłby on w każdym mniemaniu lepszy niż ten, który pomimo swoich ulubionych audycji radiowych, do których udało mu się dotrzeć i prowadzić, wiązał się z rasizmem i umniejszaniem. Dlatego też zaczął odprawiać rytuały, które miały na celu przebicie się w zaświaty i zapewnienie sobie jakiejś mocy poprzez zaprzedanie duszy. Udało mu się to ostatecznie i akurat musiał niestety dla niego trafić dla Rosie, która być może już w tamtym czasie coś knuła z Lilith, o ile faktycznie obie mają coś wspólnego ze sobą. Zawarł on pakt, w którym Rosie miała sprawić, że stanie się on najpotężniejszym włodarzem w piekle. Samej będąc dość potężnym włodarzem, mogła sobie na to pozwolić. Wodziła go jednak za nos przez cały ten czas, by ten wykonywał jej rozkazy. Podzieliła się częścią swojej mocy, by Alastor stał się sam potężny. Dążył do tego poprzez eliminowanie innych włodarzy. Gdzie oni są? Wie tylko Alastor i Husk, a może i nawet Nifty. Może zamienili się w te dziwne kukły wysyłane przez Alastora podczas walki, a może stali się jedynie częścią tego, czym niegdyś byli i pozostał po nich jedynie krzyk na częstotliwości Alastora? To akurat nie jest wyssane z palca, bo ten komentarz podczas walki Wiz z Alem jest wskazówką, co mogło się z owymi włodarzami stać. Niemniej Alastor, zbierając przez ten cały czas żniwo do zasilenia swojej potęgi, przy okazji upokarzając Voxa i zniewalając Huska, nie zwracał uwagi na drugą część paktu zawartego z włodarzem kanibali. Potencjalnie nie wiemy dokładnie, co to było, bo nie jest to powiedziane na głos, jednak Husk w piątym odcinku pierwszego sezonu mówi do Alastora mocne słowa, jak na kogoś, kto również jest na smyczy. Analogią do smyczy może być całkowite zaprzedanie duszy. Okoliczności odnośnie tego, czy dusza nadal należy do kogoś, czy też nie, zależą od każdego paktu indywidualnie. Dusza Huska należy do Alastora najpewniej na zasadzie przegranej gry hazardowej. Jeśli przegram ten ostatni raz, moja dusza będzie twoja.
Druga strona z kolei mogłaby być czymkolwiek. Alastor mógłby się zgodzić nawet na to, że jeśli Husk wygra, to zwróci mu wszystko, co przegrał do tej pory, to jest wpływy, dusze i tak dalej. Dusza Alastora należała do Rosie z racji, że ta obiecała mu, że zostanie najpotężniejszym włodarzem w piekle. Od razu Rzymu nie zbudowano, jak to śpiewał Vox, więc dopiero po jakimś czasie Rosie opuściła gardę i wodziła Alastora za nos z tym, że jest najpotężniejszy w piekle, bądź jest blisko osiągnięcia tego. Jednak 7 lat przed początkiem serii Rosie kazała Alastorowi zniknąć. Gdziekolwiek on był przez ten cały czas, nikt nie mógł go zobaczyć i wiedzieć, że nadal żyje. Dlaczego zniknął? Możliwe, że Rosie tak naprawdę chciała po prostu pozostać nadal u władzy, wodząc Alastora za nos bez końca. To, że Rosie sama najpewniej czerpała z jego morderczego zapału potęgę czy wpływy, to oczywiste. Ktoś musi wypełniać dziurę po innym włodarzu, co oczywiście robił Alastor będący na jej smyczy. Eksterminacje zaczęły się około 7 lat temu i być może dlatego Rosie kazała ukryć się Alastorowi. Wolała zmniejszyć jego moc niż stracić ją całkowicie. Być może Alastor był już potężny do tego stopnia, że nie potrzebowała zasilać go swoją mocą. Natomiast mogła czerpać siłę z jego potęgi dzięki swojemu paktowi. Gdyby Alastora zabrakło, stałaby się ona o wiele słabsza, bo dziurę po nim mógłby wypełnić chociażby taki Vox, a on sam aktywnie rozwijał swoje wpływy, gdzie Rosie niekoniecznie się do tego pałała. Wolała, żeby ktoś to za nią robił. Gdy pojawił się oponent sił nieba w postaci hotelu Hazbin, Rosie mogła stwierdzić, że to idealny moment, by owinąć sobie wokół palca jego rezydentów. A że założyła go sama córka władcy piekła, Charlie Morningstar, to dlaczego miałaby nie skorzystać z benefitów posiadania Charlie w swojej sieci władzy? Sama wolałaby tego nie robić, bo tylko by skupiła na sobie uwagę innych włodarzy i aniołów, więc kto lepiej wykona robotę w pozyskiwaniu kolejnych pionków w grze władzy o piekło, niżeli twój własny silny pionek. Nie spodziewała się jednak, że ten pionek za wszelką cenę będzie chciał się wydostać z tej roli i samemu stać się pełnoprawnym graczem na piekielnej arenie władzy. I tak oto Alastor użył próby zdobycia hotelu przez Rosie przeciwko niej. Zdobywając wpierw ważną wiedzę, zdradził ją Charlie za pakt o przysługę, poddając się następnie potem Voxowi, by zapewnić sobie wymówkę do niechronienia hotelu dla Rosie i wyjście na bohatera dla Charlie i jej ekipy. Zrozumiał, że to, co sprawia, że inni postrzegają go jako jednego z najpotężniejszych włodarzy, to nie tylko to, że dorównuje potęgą Voxowi, ale to także ilość dusz, nie tylko w jego posiadaniu, ale także wierzących w jego potęgę i być może nawet oddające mu hołd. Charlie, córka Lucyfera, władcy piekła, deklarując, że Vox jest najpotężniejszym włodarzem w piekle, sprawiła, że pakt Rosie i Alastora został całkowicie zerwany, bo ta nie dotrzymała swojej części umowy. A to, że Vox bardzo lubi dotykać innych... No cóż, najpewniej zależy, jak wypowiadający swoją część korzyści z paktu interpretuje swoje słowa, a nie jak ta druga strona je rozumie. Gra słów może mieć dzięki temu wpływ na pakty Huska i Angel Dusta, które będą eksplorowane w drugim sezonie wraz z Valentino, rodziną Angela i być może kolejnymi fragmentami przeszłości Huska.
W takim razie zostaje teraz tylko jedno pytanie. Na czym polega nowy pakt Alastora z Rosie? I w ogóle czy on faktycznie ma miejsce? A więc niedowiarki, pakt miał miejsce. Mówią o tym, bo niektórzy uważają, że żadnego paktu między Rosie i Alastorem już nie ma. Jest jednak parę opcji w tym wszystkim. Wiele osób mówi, że korzyści Rosie z tego paktu to pomoc Alastora w zniszczeniu działa Voxa, a korzyści Alastora to naprawa jego mikrofonu i załatanie jego rany. Teraz w takim razie pytanie, czemu sam tego nie mógł zrobić? I szczerze, to nie jestem pewny. Możliwe, że w grę wchodzi tutaj anielska stal. Czemu jednak Rosie może załatać jego mikrofon i go wyleczyć? Tutaj opcje są dwie. Pierwsza jest taka, że jest zwyczajnie potężniejsza niż on i no w sumie to tyle. Druga związana jest po części z kolorem jej magii. Mimo że moce Emily objawiają się w kolorze niebieskim, to moce chociażby Lucyfera, Abla czy Adamia... <laughs> Adamia, kurwa. To moce chociażby Lucyfera, Abla czy Adama objawiały się w kolorze złotym. Kolor magii Rosie jest także złoty, co może insynuować, że sama jest upadłym aniołem, tak jak jest z Wagi. Jednak zamiast egzorcystą, to być może pierwotnie trafiła do nieba, a potem została zesłana do piekła. Jednak wielu myśli, że tu chodzi o Lilith. Jeśli faktycznie Rosie jest z nią w jakiś sposób powiązana, to cała ta teoria o władzy Rosie nad piekłem poprzez używanie swoich pionków idzie do śmietnika. Lub przynajmniej połowa z niej. Bo możliwe, że Lilith także ma złote moce, a dając je Rosie, jeżeli mają one pakt, i każąc jej rozszerzać swoje wpływy w piekle, nadal mam rację w tym, że Rosie próbowała zdobywać coraz to więcej mocy. Jeśli jednak w pełni mam rację, to Rosie jak upadły anioł jest w piekle na tej samej zasadzie co Wagi. Może zostać włodarzem, może zostać zabita przez anielską stal, a jej krew jest złota. Chociaż z tym ostatnim to może być różnie, bo jeżeli ona była wygranym, a teraz jest przegranym, no to nie wiemy. Ale zostawmy to, bo istnieje jeszcze jedna i najważniejsza potencjalna korzyść Alastora z tego nowego paktu. Alastor na koniec wraca do hotelu dobrowolnie i scena, gdzie z niecnym uśmiechem spogląda w dół na Lucyfera, daje mi do myślenia. Alastor też chce zdobywać potęgę i być, no, po prostu potężny. Na ten moment jest on antybohaterem, ale coś mi mówi, że w drugiej części trzeciego sezonu lub w czwartym sezonie Hotel Hazbin będzie musiał stawić czoła jego własnemu gospodarzowi. Żeby dobrze się na to przygotować, Alastor potrzebuje wszystkiego, co się da. Rosie do sprzedania mu duszy nie namówi i jest tego pewny. Jednak może umówić się z nią w ten sposób, by wraz z naprawą mikrofonu i załataniem jego rany przekazywała mu cały czas część swoich mocy tak, jak to robiła do tej pory w ich poprzednim pakcie. A przynajmniej do pewnego momentu, bo wierzę, że Alastor w którymś momencie stał się na tyle potężny, że to Rosie czerpała korzyść z mocy Alastora. Czy więc Alastor spróbuje obalić króla piekieł? Być może, gdyż bardzo mocne podwaliny są pod to postawione. Wszystko jednak zależy od tego, czy wystarczająco dobrze uśpi czujność rezydentów hotelu, aniołów i czy nie ma pomocy skądś indziej. Mówię to oczywiście o Ru, która ma być źródłem wszelkiego zła w tym uniwersum. Te oczy w całym piekle mogą nawet należeć i do niej, a jeśli miałaby sojusz z Alastorem, już nawet nie sam pakt, ale sam sojusz, to wiedzieliby oni o wszystkim, co się dzieje dosłownie wszędzie. To jest jednak, moi kochani, pole do teorii na zupełnie inny film.
Dziękuję, że dotarliście do końca. Mam nadzieję, że teraz już wiecie mniej więcej, na czym stoimy w kwestii lore i teorii o paktach nie tylko Alastora i Rosie, ale też paru innych, które eksploatowane będą w trzecim sezonie. Zostawcie proszę suba na kanale, bo strasznie chciałbym zdobyć te 18 tysięcy przed końcem 2025. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, do usłyszenia i na razie.